Siema wszystkim, tu na z tej strony. Siema dzieci, dzieciaczki, inne tam robaczki, panie i panowie. Mamy, co Marta mamy? Poniedziałek, wtorek, wtorek mamy.
Wtorek dzisiaj.
Wtorek, którego?
dwudziestego lipca.
Wtorek dwudziestego lipca. Tunuś ma wolne od pracy, bo Marta przyleciała na dziewięć dni. Także lecimy sobie Gigsem dzisiaj pośmigać troszeczkę po okolicy. Podlecimy sobie na Maasdriel. Mam nadzieję, że tam e, wjedziemy, bo e, no troszeczkę zalało Holandię, a tam przepływa rzeka Maas. Także obawiam się, że e, prom może nie kursować dzisiaj, ale zajedziemy, zobaczymy, ewentualnie przeskoczymy sobie autostradą i coś może ponagrywamy. Drona wzięliśmy. Masz drona, wszystko masz, nie?
Tak, mam wszystko w plecaku.
No, no i malina. A teraz lecimy na Szczecin po karabiny z Palestyny.
Taka sytuacja.
Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora.
Tu na youtuber.
Tu na mini youtuber.
Tak.
Nawet nie mini. No. Troszeczkę zalało Holandię. Maastricht, Venlo, e, miejscowości przyrzeczne. To wszystko pływa. Nie jest aż tak tragicznie jak w Belgii, Niemczech, ale, ale też tam coś podzalewało. Wczoraj byliśmy w Kerkdriel, tak?
Tak, możliwe.
I no i opowiadaj, co tam było.
To było całe kempingi zalane, woda podchodziła do szlabanu, cała droga rowerowa tak samo zalana, pole golfowe było widać nieliczne budynki.
No praktycznie wszystko do wału zalane, nie? Tutaj do Maasdriel nie mamy daleko. To na rondzie w lewo i jakieś siedem osiem kilometrów. Jakoś takoś powinniśmy być pod promem, ale mówię, może być tak, że ten prom nie będzie pływał, bo tam jednak ten poziom wód jest dosyć spory.
Ta droga aż sama prowokuje.
No prowokuje, ale też policja tutaj jeździ różnymi autkami. To nie tak jak w Polsce, że mają, nie wiem, kiedyś były Vectry, Alfy, teraz gdzieś tam B M W jakieś mają. Tutaj jeżdżą wszystkim. Tutaj może to być Volkswagen Caddy, może to być Skoda Octavia, może to być Seat Ibiza, Seat Leon, to busy. Także tu nie wiadomo do końca, czym policja lata. Latają wszystkim.
Okej. No nagrywa.
O! Tu nie wiedziemy.
Prom zamknięty?
No. Prom zamknięty, cholera jasna.
A ten się wjechał.
No to podjedziemy, zobaczymy. Jak prom zamknięty, to pewnie zalane. Zakaz wjazdu, ale lecim na Szczecin.
No, a tutaj tak jeżdżą.
Pewnie duży stan wód będzie. Tu też gościu podjechał.
O Boże, to bramki przecież to patrz no.
Aha. No. Widzisz, tam jest droga na wprost.
No.
I to wszystko zalane jest. Czyli tędy do Maasdriel nie przyjedziemy.
A ma to jakaś wyspa?
Eee, nie, ale to jest... Eee, tam są pola kempingowe, to jest miejscowość. Tyle, że, tyle, tyle, że tutaj się płynie promem.
To możemy przejechać gdzieś naokoło.
Z drugiej strony też jest prom. A można to objechać, ale to jest jakieś trzydzieści kilometrów naokoło autostradą.
No i fajnie. Chyba poszliśmy pojeździć.
No. Czyli tutaj sobie nie przejedziemy.
No nie. Ile by nam zajęło przejechanie Holandii dookoła?
Oj, troszeczkę.
Ale jeden dzień.
No jeden dzień.
Tak?
Ostatnio był Dutch tysiąc, to właśnie mieli taką trasę tysiąc kilometrów po Holandii. I chłopaki chyba w dwadzieścia trzy godziny to zrobili.
O wow. Ale pewnie z postojami i tak dalej.
No, ci tam zapinali żwawo, bo mieli punkty do zameldowania się, musieli się zameldować w pewnych punktach, zdjęcia porobić. Także Marek, kolega,
No.
no to mówił, że ponad dwadzieścia godzin czy, czy coś takiego, że trochę im to zeszło.
Jak będę miała lepszy sprzęt, to też tak pojedziemy.
Aha. Też nie ma wjazdu. Też zamknięte.
No.
O, ale woda wysoko.
Bardzo.
Czekaj. Wlało na, na, na ten?
Tak, na drogę tak.
Przelało, no. Także dupa, dupa. Na promni ho, ho. A wbijemy się tutaj i przejedziemy sobie przez Meichen. Tutaj wałem.
Okej.
Ha, ha, ha. Zobacz. Tam też jest zakaz.
Ale i tak są samochody.
O, chuj, jedziemy.
My możemy.
No nie możemy, ale jedziemy.
Ale my możemy.
Dobrze, pauza wykręcona. Lecimy sobie dalej. E, tędy mówię, nie przelecimy. Wszystko pozalewane. Musimy się cofnąć tutaj i rundkę taką trzydzieści pięć kilometrów strzelić autostradą, żeby dojechać tam. Także zadzieram kiece i lecę. Słyszysz mnie, Marta?
Słyszycie?
Zajebiście. Zajebiste armaty mają tutaj. Bęk. Działające one byli?
Nie.
Nie. Dobra. Także jeszcze skoczymy sobie na stację paliw. A to co to? O, już myślałem.
Co?
Nie, kamyczek. Myślałem, że się gdzieś tam jakiś gwóźdź przypałętał, ale jest, ale jest malina. Jest malina, dobra. Lecim na C P N, yo. No i jesteśmy sobie na stacji paliw B P. Zatankowaliśmy Giksa. Drogie paliwo jak cholera, wyszło prawie dwa euro za litra. Kawa zrobiona. Marta sobie szczeliła Red Bulla. I mamy jeszcze dziewięć kilometrów podlotu do Maasbommel. Piękna pogoda. Nie spać, zwiedzać, zapierdalać. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Ta się na razie rozłączyła ze mną, bo słucha sobie muzyki na swoim interkomie, a ja nawigację. A jak jesteśmy zesparowani razem, jakoś nawigacja nie za bardzo e, chce mi mówić, gdzie mam jechać, także nie wiem, gdzie jest problem. Tak czy siak to się porozłączaliśmy. A jest malina. Na wprost nie przelecimy. Na wprost nie przele... Łohoho.
Nic, no tam jest prom, też jest zamknięte. Właśnie normalnie to byśmy z tamtej strony przypłynęli. A ile tam jest? Eee, kilometr, nawet nie. Z tego miejsca, gdzie robiliśmy sobie postój i musieliśmy oblecieć trzydzieści pięć kilometrów. <laughs> Okej, no to zawijamy się, także nie polataliśmy sobie dronem, nie? No ale nie ma co kusić, bo nie daj Boże, by gdzieś ten dron pierdolnął, to pierwsze by było papiery. Papiery są, a drugie by było, a co ty tu, gościu, kurwa, robiłeś tym dronem? Jak nie wolno latać? W razie jakiegoś wypadku, jakby komuś pierdolło na samochód albo na głowę. I wtedy byłoby słabo. Oj, pociągnij trochę. Albo nie. Na koń! Dobra. Marta siedzi. Lecimy dalej. Na te kempingi raczej nie można wjeżdżać, tak mi się wydaje. Teraz kierunek lewo. Jedziemy prosto. Przeskoczyliśmy jakieś dziesięć kilometrów. Jesteśmy teraz w innej wiosce. Też to wszystko podtopione. Tutaj sobie wjedziemy. Zobaczymy, gdzie dojedziemy. Bądź razie droga jest. Ale woda blisko. Tu już wylewa na asfalt. Po lekku. Aha. Pyk, pyk, pyk. Powolutku po wodzie. Uhuhu. Ha, pływamy. Normalnie.
Najlepiej to by nie było.
Spoko mamoko. To ona ma wszystko pod kontrolą. No, także co? Dzidujemy dalej, nie?
A gdzie mamy zielone oczko, tata?
No. Tutaj też chłopaki na motocyklach przyjechali, chcieli przejechać i dupa. Nie polatają sobie. Nie przepłyną się, znaczy. Dobrze. Ubieramy się i Kierunek Kerkdriel, siedemnaście kilometrów, tak? Jakoś takoś.
Tak, siedemnaście i stacja po drodze.
A co chcesz ze stacji?
Siku.
Okej. No to jak jesteś, to możemy jechać. Jeszcze podjadę do tego promu.
Za sto metrów przeprawa promowa. Przeprawa promowa.
Takiego, takie,
Następnie skręć łagodnie w lewo.
takiego grzyba jak przyprawa promowa. <laughs> No, podtopione, nic nie działa, także dzida. No i wjechaliśmy sobie do Kerkdriel. Tutaj, gdzie kiedyś, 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 dawno temu mieszkałem. Jak widać, też ładnie wylało, aż po prawie fietspad. Kempingi tutaj są calutkie zalane, nie ma nawet tam jak wjechać. O, tu były pola. Pola, pole golfowe, przepraszam. Wszystko pod wodą. Chyba będę musiał dzisiaj skoczyć do media, kupić nowy telefon, bo mówię, ostatnio tydzień temu u Kuby na urodzinach w jacuzzi, powiedzmy, że w jacuzzi to był basenik z bąbelkami.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Pływałem z telefonem i zaczął jebanie sparować. A to jest Samsung S osiem Plus. Teoretycznie jest wodoodporny, wodoodporny, ale jednak gdzieś ta woda tam się dostała i kolory mi zaczyna tracić wyświetlacz. Obydwie kamery zaparowane, także wielki has tego będzie. Trzeba się rozejrzeć za nowym telefonem.
Skręć w lewo.
Nawigacja włączona, cały czas mi napierdziela do ucha. O, w oddali po lewej stronie widać, jak tutaj właśnie woda przyszła. Tam są kempingi pozalewane. Tutaj jest pole golfowe. Wszystko potopione. <laughs> No. A tak się Holendrzy chwalą, jakie to oni mają zapory zajebiste, jakie tamy do wyrównania wód. No jednak się nie sprawdza. Pauza. Pauza, ja muszę zobaczyć, czy w MediaMarkt yy, mają tego Samsunga S dwadzieścia yy, Ultra, bo mój co już zaczyna coś kolory zmieniać. Coś czuję, że będzie słabo. Po tygodniu woda nie odparowała, także obstawiam, że już jest po ptakach. Ewentualnie go do serwisu zanieść, otworzyć, wyczyścić i babci go zostawię. O!
Słucham?
Też o tym myślałam, że tylko babci zostawimy.
No i tak zrobimy. Na razie sprawdzam.
O, mam już mniej niż jeden giganeta.
Yo. No i jesteśmy po pauzie pod kościółkiem w Kerkdriel.
Jesteśmy.
Jesteśmy. Dochodzi trzecia za dwadzieścia. I ciśniemy do Den Bosch po jakiś telefon. Patrzyłem na tego S dwadzieścia Ultra, to jebaństwo kosztuje tysiąc sto euro. Trochę sporo. No i jesteśmy. Obkupiliśmy się troszeczkę. Marta właśnie wraca, była w kiblu. Słucham? Poczekam na ciebie. Zakupiłem telefonik młodej powerbanka etui do S dwadzieścia jeden plus i S dwadzieścia jeden plus i rachuneczek, kurwa, trochę spory, tysiąc, tysiąc trzynaście euro za kurwa nic. Ale cóż, drogo nie drogo. Powiem tak, telefon będzie już na dwa trzy lata kolejne. Ten Samsung ze mną wytrzymał trzy latka i go utopiłem, a niby wodoodporny, tak? Widocznie po dwóch latach przestaje, czy tam trzech, być wodoodpornym i jakoś się kurwa tam dziwnie wilgoć dostała. Także czas najwyższy zmienić, ewentualnie wysuszymy go, otworzymy gdzieś w serwisie, bo ja się tego nie będę dotykał. Coś połamie, znając mnie, i będzie jeszcze gorzej. Także lepiej zapłacić, dać do serwisu, niech go otworzą, przesuszą i jak będzie wszystko cacy, to zostawię go matce, prawda? A ja już mam nowy. Dokładnie chyba dziewięćset parę euro kosztował, plus pięćdziesiąt jurków etui i dwie dychy powerbank dla Marty. Także teraz zadzieram kiece i lecę na os. Czekam na ciebie.
Czekaj, na mnie się czeka, tata, bo ja nie umiem. O, już umiem. Wchodzę.
Wchodź, wchodź.
Lecim, tata.
Lecim.
Na Szczecin.
Nie, dzisiaj na os.
Okej.
Później sobie grilla zrobimy.
Przeskoczymy jeszcze później już tam.
Samochodem chyba do Jumbo, co nie?
Eee, nie, jeżeli chodzi o grillowe sprawy, to lepiej do polskiego sklepu i świeże mięso kupić.
A, no to
Bo w Jumbo czy w Lidlu oni mają takie kurwa podeszwy.
takie te.
Jak to dasz później na grilla, to nic z tego mięsa nie zostaje. Także lepiej kupić karczek w polskim sklepie.
A,
Gruby.
dzień dobry.
I to jest wtedy malina.
Malina.
Normalnie.
No, no, nie
Dobra, pożegnamy się z widzami już, nie?
No.
No to tak jak mówiłem, ludziska, my zbliżamy się już na kwadrat. E, czas dzisiaj jeszcze grilla odpalić, także zrzucimy drona z plecaka i podjedziemy jeszcze sobie motocyklem do Polaka po mięsko, a teraz z wami się żegnamy i do następnego. Yo!